Monitorujemy postęp prac przy budowie obwodnicy Niemodlina. Ostatnio jechałem, to jeszcze nie było takiej formy przebudowy jak w tej chwili. Z tego wynika, że już odcinek jest oddany jakiś do użytku. Lecimy nową obwodnicą Niemodlina. Aj, ładnie, ładnie. No, wmontujemy filmik porównawczy z ostatniego przejazdu. Kiedyś skręciłem w prawo, a zatem Sosnówka jest już wyłączona. Nie musimy przez Sosnówkę jechać i chyba nawet przez Niemodlin. Ale postęp prac niesamowity. No to będzie ładny filmik. A tutaj już na Niemodlin trzeba zjechać jednak. Jeszcze nie jest oddany do końca. No to teraz wjeżdżamy na obwodnicę chyba Korfantowską.
Za 400 metrów skręć w lewo. Za 200 metrów skręć w lewo.
No ładnie. Sosnówkę ominęliśmy. Patrz, jaki był pewny, że ja tu skręcę.
Jedź tą drogą.
Jesteśmy na kolejnym odcinku budowy obwodnicy Niemodlina. Przy wyjeździe już z Brzęczkowic w kierunku Nysy. O, i na Grodków w prawo będzie. A my na Nysę. No ładnie, ładnie. Coraz ładniej.
I jedziemy w kierunku Nysy. Po drodze mijamy miejscowość Jaczowice.